Nagrody wręczone za duże osiągnięcia, zarówno jeśli chodzi o inwestycje w infrastrukturę, jak i doskonałe wyniki przeładunkowe. Myślę, że ta formuła wręczanie nagród Latarnie Gospodarki Morskiej kropka p l podczas Kongresu Polskie Porty stanie się stałym elementem kalendarza branży morskiej i będziemy mieli okazję wręczać te nagrody przez jeszcze wiele lat.
Każda nagroda jest dla nas bardzo mobilizująca. Eksploatujemy terminal promowy z dużym powodzeniem. Cieszymy się, że wypływają z niego dzisiaj największe i no, najnowocześniejsze promy pływające po Morzu Bałtyckim. Myślę, że to jest nagroda, która docenia wysiłek i wkład całej załogi portu, ale również przedsiębiorstwa budowlanego Dorako, które było zaangażowane w realizację tego zadania.
To jest rekordowy rok, blisko siedemdziesiąt milionów ton przeładowanych ładunków. W dwa tysiące dwudziestym trzecim prognozujemy ponad osiemdziesiąt, natomiast to, co my zawsze podkreślamy, to jest docenienie pracy wszystkich interesariuszy Portu Gdańsk zaangażowanych w całe procesy logistyczne.
Jestem naprawdę bardzo zaszczycony tym wyróżnieniem i pewnie wszyscy pracownicy Wód Polskich, podobnie jak ja w tej chwili, czują tą dumę, że ich ciężka praca została dostrzeżona w tak ważnym miejscu jak Kongres Portów. Chcemy i będziemy dążyć do tego, żeby rzeczywiście żegluga śródlądowa wzorem tych dawnych lat stała się jedną z gałęzi transportu zaplecza.
Jest to największy projekt, który dotąd robiliśmy. Został zakończony w maju tego roku. Na pewno nagroda dla całej firmy. Ogromny wysiłek wszystkich pracowników Balticonu został uwieńczony sukcesem. Jest nam bardzo miło. Ta nagroda jako pamiątka będzie jedną z najcenniejszych pamiątek w firmie.